No.
Najpierw podnieść łapkę w górę i subskrypcję. <laughs> O to ci chodzi.
Dzień dobry, kochani widzowie, w kolejnym dniu. No to co? Mamy październik. Dzięki wszystkim <laughs> za komentarze, jak tam ojca opierniczyłem, że tak powiem. Chociaż niektórym się to, mojej siostrze się to nie podobało. Ale dobra, nieważne. Słuchajcie. Yy, wszystkie wpłaty, zakupy, które, yy, które mi, zakupy, wszystkie wpłaty, które datki mi dajecie, serdecznie wam jeszcze raz dziękuję i polecam się na przyszłość. Jeśli dacie radę, no to bardzo chętnie e, można wspomóc kanał. A to są pierwsze paczki, które właśnie e, za te pieniążki, za wasze pieniążki na nasz kanał. Mam nadzieję, że wybrzmiało to dobrze. E, przyszły paczki. Otwieram je. Słuchajcie, co przyszło. Pierwsze, przede wszystkim pierwsze to oryginalne. Raz, dwa. Oryginalny komplet śmigieł. Proszę bardzo. D J I, D J I śmigła do drona. Serdecznie Wam dziękuję, to jest Wasza zasługa. Ich koszt było, nie pamiętam, w granicach tam chyba siedemdziesiąt złotych. I tutaj jeszcze, czekajcie, bo wodę wstawiłem. I tutaj jest ta bateria, którą ja to spróbuję tutaj otworzyć. I się starał, żeby to per, permanent, per, nie wiem jak to powiedzieć, no żeby to było tak czysto wszystko, żeby wam pokazać. Tylko tu ja zamawiam i to co mi przychodzi, słuchajcie. I tu jest ta nieszczęsna, tak, jest bateria. Bateria kosztowała trzysta złotych. trzysta złotych. D J cztery, D J I cztery Mini trzy Pro, cztery Mini trzy Pro bateria. I to słuchajcie, to nie jest ta bateria, która musi być mniejsza, żeby zachować tam do dwustu osiemdziesięciu gram drona, tylko to jest ta bateria większa, także będziemy latać dłużej, wyżej, dalej. Proszę bardzo. Jest, jest bateria. To jest ten, no, tak, to jest ta o pojemności trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt miliamperogodzin. Zdecydowanie dłuższa, inteligentna bateria, także ona jest w pełni. No, to teraz to już, kochani, mamy znowu komplet, znowu będziemy oglądać i przypatrywać się pięknym widokom.
Już niedługo przecież wracam, już przecież dzisiaj pierwszy, tak jak się powtarzam, a za miesiąc, no to ja już się będę pakował. Mocno się już będę pakował. Bo przecież drugiego, drugiego już wyjeżdżam. Także kochani, ja to sobie ładnie wszystko popakuję, tak żeby tego nie pogubić. A nagrywam teraz, no bo zaraz wyjeżdżam jeszcze do mamy, do, na rehabilitację i zaraz wyjeżdżam przecież do, yy, no do Poznania, nie? A w Poznaniu sobie tam pooglądamy, co mam sobie pooglądać. Ja sobie załatwię, co mam pozałatwiać, a może jeszcze yy, jakiegoś live'a jeszcze. Ja będę do niedzieli w Poznaniu, także może jakiegoś live'a zrobimy jeszcze ode mnie z chałupy w Poznaniu. Dobra, czuwaj, druhny, zuchy i druhowie. <laughs> Hip, hip, hura. No hej, Katarina, moja subskrybentka zamówiła miód. Chciałem wam pokazać, jak, jak jest pakowany. Folia bąbel, karton, drugi karton, folia w środku i tak lecą trzy słoiczki do ciebie, kochana. Tutaj suszone grzyby szprotawskie, najlepsze. I coś od Piotrusia, bryloczek. Proszę bardzo, zapraszam do kupna. Miody są pierwszej jakości, żadne sztuczne. Śmiało można zamawiać, śmiało można, można yy, konsumować. Są pyszne, zdrowe, niechrzczone, także bez problemu. Katarina, wszystko jest tutaj zapakowane tak jak trzeba. Tutaj kumpela mi pomogła, także ja się nie znam na dobrze na pakowaniu, ale pod nadzorem całkiem dobrze. Jeszcze w ten damy folię stretch. Proszę bardzo. Folię stretch. Pyk. Pyk, tak żeby nie było widoczne. Dobra. Jeszcze z drugą stronę. Kurde. Andzie, zapakowaliśmy jak kurna teściową do wysyłki na Sybir. Dobra, i w drugą stronę. Pyk. Weź pociągnij. O. Ja go zawinę jeszcze w ten sposób. Dobra, malinowo. Pyk, pyk, pyk. No kurde, nie ma prawa tu się nic zdarzyć, nic się... Poczekaj, jeszcze tu pociągnę dookoła taśmą. Miód lipowy. Yy, lipa. Yy, łagodny ten. Łagodny rzepak i... I coś jeszcze, chyba wrzos. Nie pamiętam, Kasia, co ty tam zamawiałaś, ale Ale tak przygotowana przesyłka. Nic nie lata, nic nie tego, wszystko jest w porządku. I naklejka. Proszę bardzo, ile ty byś nakleja? Jedną? Ostrożnie. Szkło. Proszę bardzo. Ciekawe, czy oni zwracają uwagę w ogóle na to.
Nie, no chyba raczej nie.
Czasem, no ale w razie czego jest, nie? Dobra. Proszę bardzo. Oficjalnie naklejone. Uwaga, szkło. Adresuję i wysyłam. Jedziemy dalej. Tak jadę i jadę. Słuchajcie. Wjeżdżam już do Poznania. Oczywiście godzina piętnasta czterdzieści. Ruch jak z cholera. No już tutaj jest zjazd na centrum, na ten, także ja już jestem prawie u siebie. A dzwonię, dzwonię. A mówię do was dlatego, że chciałem, chciałem wam podziękować za wspaniały odbiór wczorajszego filmu. No, tatuś to jest aparat pierwszoligowy, także wesoło było, śmiesznie było. Dzisiaj tato ten, byłem u niego rano, także pytam się, jak się czujesz w nowej fryzurze, zadowolony. Także dobrze, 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 bardzo dobrze. Mama znowu dzisiaj była na tym, na rehabilitacji. Ojejku, przepraszam. A ja pomału jadę, jadę. Dzisiaj już nic się nie będzie działo. Ja już będę tam na chałupie u siebie. Także nic nie będę nagrywał, chyba że coś jeszcze się coś wydarzy. Ło, jak ciemno. Chyba że jeszcze coś się wydarzy. A jutro chciałem, jeżeli... E, no będę miał jutro czas na pewno, to sobie pojedziemy może na Cytadelę, może się pokręcimy gdzieś po Poznaniu, może coś wam fajnego pokażę, tak żebyście, żebyście sobie trochę popatrzyli, przypomnieli sobie, kto tu był, kto tu mieszkał kiedyś, kto tu mieszka teraz. Także kto, kto jeszcze nigdy nie był, a chciałby przyjechać sobie na weekend, bardzo fajnie. Słuchajcie, teraz w ogóle jest na ten weekend ee, camper, jak to się nazywa? Camper Caravan Show? Coś takiego na targach poznańskich chyba, z tego co kojarzę. Także chyba że coś pomyliłem i to jest ten w Warszawie, bo są dwa takie kamperowe, ale chyba to jest w Poznaniu. No to bardzo fajnie można sobie obejrzeć, jak wyglądają wszystkie przyczepy, jak wyglądają wszystkie e, nowe kamperki i tak dalej, i tak dalej. No, świetna relacja, można się zastanowić nad jakim układem e, takiego kampera, czy na cztery osoby, czy na więcej osób, czy z alkową, czyli z tym takim garbem u góry, czy taki jak mój, pół, pół integrą, czy pełną integrą, gdzie jest, wiecie, cały zabudowany autko jest kamperem.
Nie tak jak ta, ta, taka moja kabina, tylko całość, całość jest kamperem. Także bardzo fajnie, może byśmy się przeszli na coś takiego zobaczyć, chociaż na godzinkę, dwie. No zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie ja muszę tutaj swoje sprawy e, podomykać, pozałatwiać i tyle. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że tak ciepło przyjmujecie moją rodzinę, że tak bardzo <laughs> niektórzy to już naprawdę są członkami mojej rodziny, bo już tutaj tatuś i Piotruś i nie jedna pani chciała mnie adoptować, jaki to synuś dobry. No, także śmiesznie jest. Także słuchajcie, dzięki, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że tak wspaniale mnie dopingujecie. Kasiu, ta paczka do Ciebie z miodzikami i z grzybkami leci, leci, także proszę napisz nam, e, jak dojdzie, żeby, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, ile to będzie szło. E, i, a dzisiaj jest pierwszy październik, także będziemy wiedzieli dokładnie, kiedy doszło i zobaczymy, jak to nasze D P D międzynarodowe działa. No, a Was, kochani, jeszcze raz zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć e, kanał, tak jak widzieliście, jakieś e, zakupy pierwsze przy, przychodzą, te baterie, nie baterie, jakiś ten, może jakieś nowe, e, coś nowego jeszcze by się dokupiło, a może byśmy uzbierali na jakąś wyprawę. To by było piękne, chociaż na bilet. Dobra, to nieważne, kto może, to może. Zapraszam na Buy Coffee Tu, zapraszam na, e, na normalne konto e, i e, otworzyłem re, Revoluta, re, nie Revoluta, tylko Patronite'a, Boże, Revoluta, konto Revoluta też tam jest. Patronite'a otworzyłem, e, jest teraz w trakcie weryfikacji. Jeżeli ktoś miałby być ochotę moim patronem, również serdecznie polecam, ale jeszcze tego nie ma. Teraz jest weryfikacja, także kilka dni jeszcze to potrwa. Także dzięki wielkie, zapraszam do komentowania, zapraszam do, do łapkowania, zapraszam do komentarzy. Jeśli ktoś ma ochotę na miodek, bardzo proszę. Jeśli ktoś ma ochotę na suszo-, suszone grzybki od Piotrka, no wiele tam nie ma, ale, ale coś tam postaram się chociaż do tego barszczu przysłowiowego dorzucić, jeżeli... Ale to jest limitowane, żeby nie było, bo ja zaraz palnę i zabraknie, no. Dobra, dzięki serdeczne, że dzisiaj byliście ze mną, dzięki serdeczne, że zawsze ze mną jesteście i za wszystkie piękne, miłe słowo. Ja już tu zjeżdżam sobie, zobaczcie kochani, ja już tu zjeżdżam. Poznań, Poznań Centrum. O, tutaj już jest mój zjazd. Proszę bardzo, Poznań Centrum. Ja już zjeżdżam, także dzięki wielkie, na razie, na razie. Trzymajcie się, adios, czuwaj, druhny, zuchy i druhowie. Cześć! <laughs>